Wstawać!
O, dobra.
Robota czeka.
W tej cywilizacji, jeśli zużyje nam się kilof, umrzemy.
Ech.
No, dobra.
No już, nie wleczeć się.
No, okej, dobra. Co mamy robić?
Macie wykopać nam mi dzisiaj stak kamienia, a jeżeli tego nie zrobicie, umrzecie.
Nie, widzowie, jeśli nie wykopię staka kamienia, to umrę.
Do roboty.
A mój kilof ma tylko jedno użycie. Jezu, co ja mam zrobić? Psst, ninja! Masz może dać mi jakiś kilof?
No. No, mogę, ale pod jednym warunkiem.
No, jakim?
Że twoi widzowie pod tym filmikiem zostawią subskrypcję i lajka.
Dobra. Widzowie, proszę zostawcie subskrypcję i lajka, bo inaczej umrę. No, ufam, że zostawili.
No, no, no dobra, niech ci będzie.
Dobra, dzięki wielkie. Teraz mogę nakopać kamień.